Dobry wieczór, drodzy Państwo. Kiedy robię ciasto, a właśnie robię ciasto, już myślę o gościach. Bardzo lubię naszą piękną tradycję, gdy przy wigilijnym stole zostawiamy wolne miejsce dla niespodziewanego gościa, tak aby każdy, bez względu na to, kim jest, mógł usiąść do stołu. Bo rzeczywiście, nawet jeśli coś nas mocno dzieli, jak sympatie polityczne, religia czy poglądy na aborcję, to i tak więcej nas łączy. Z okazji świąt życzę więc sobie i całej Polsce, by przy wigilijnym stole lepiej dostrzegać to, co wspólne. Przy moim stole jest, jak widać, kilka wolnych krzeseł. Chętnie ugościłabym kilka dodatkowych osób, takich, których aktywność wiąże się z ważnymi dla mnie i chyba dla każdego wartościami, jak wolność, równość, przedsiębiorczość i patriotyzm. A właśnie te wartości są od wielu miesięcy gorącym tematem w Polsce. Na pierwszym krześle, by porozmawiać o równości, chętnie ugoszczę Martę Lempart. A już teraz jej oraz koleżankom z ogólnopolskiego strajku kobiet składam życzenia zdrowia i wszelkiej pomyślności. Jesteście kontynuatorkami wspaniałych sufrażystek, bohaterek ruchu feministycznego. Dumne z Was są również przedwojenne polskie aktywistki, jak liberalna skandalistka Irena Krzywicka czy konserwatywna katoliczka Maria Moczydłowska. Obie, choć tak różne, wiedziały, że o sprawę kobiet warto zabiegać wspólnie. Dziś temat równości wraca z pytaniem, do kogo należy ciało kobiety? Większość Polek zna odpowiedź. Do nich samych. Chcą rządzić sobą. Chcą samorządzenia. Na sąsiednim krześle ugościłabym Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy. Kieruje największym polskim samorządem, metropolią o największej różnorodności w Polsce. Wierzy w siłę wolności, bo to z wolności wyrasta ufność w sens budżetów partycypacyjnych, lokalnej kultury i w piękno mniejszości. Jak burmistrz Mike Bloomberg z Nowego Jorku czy inni wizjonerzy, Trzaskowski wie, że wolność poprzez różnorodność to skarb. To twórcza rywalizacja i inspirująca współpraca. To wspólne korzyści i lepsze życie dla wszystkich. Kiedy więc zaczynają protestować samorządowcy, a zaczęli, widać wyraźnie, że tak jak w przypadku protestujących kobiet, chodzi o to samo. Samorządy chcą wolności, chcą samorządzenia.
Na trzecim krześle, tutaj, ugościłabym panią Ewę Sobkiewicz z Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Inicjatywa Firm Rodzinnych. Bo to firmy rodzinne, drobne przedsiębiorstwa, a nie wielkie korporacje tworzą zamożność naszego kraju. Dziś wiele takich firm bankrutuje. Gdy przyjrzeć się temu bliżej, pojawia się ten sam wątek, co w przypadku kobiet i samorządowców. Przedsiębiorcy zamiast rozkazów z góry chcą samorządzenia, konsultacji i partnerstwa. Na czwartym krześle ugościłabym kogoś, kto chce dla całego kraju zrobić coś wyjątkowo patriotycznego. I może niektórym wyda się to dziwne, przy moim stole wigilijnym widziałabym Krzysztofa Bosaka z Konfederacji. Być może wskutek rozmowy poszerzylibyśmy pojęcie miłości ojczyzny. Bo prawdziwy patriotyzm, jak pisał poeta i wielki Polak Cyprian Norwid, to odwaga, by działać pod prąd, a ilekroć trzeba, nawet wśród swoich. Właśnie o tym chciałabym porozmawiać z nim, o patriotyzmie w czasach kryzysu. Nie pozwólcie, aby dobry kryzys poszedł na marne, mawiał Winston Churchill. W tym duchu i ja chciałabym wszystkich zachęcić. Moi drodzy, w imię równości, wolności, przedsiębiorczości i patriotyzmu, dla dobra wspólnoty łączmy się przy wigilijnym stole i poza nim. Nie zmarnujmy kryzysu w Polsce. Podczas kryzysu, zamiast działać oddzielnie, trzeba pracować razem. Gdyby Marta Lempart, Rafał Trzaskowski, Ewa Sobkiewicz i wielu innych spotkali się przy jednym stole, byłby to przełom. Niech z ich inicjatywy powstanie Komitet Obrony Wolności Wspólnych i Wolności Podstawowych dla Polski. Z tą myślą będzie nam dobrze nie tylko podczas świąt, ale i potem. Mogę być gospodynią tego spotkania. Gdańsk ma dobre tradycje w zakładaniu komitetów. Ciasto gotowe. Wszystkiego najlepszego.